Ale przywalił, pięknie przywalił. Ale było piękne branie. Jest, jest, kolejny. Jest, siedzą tu. Jest, jest. Ale ładny, o, ale ładny. Przepiękna rybka. Przepiękny okoń. Ale ma kolory. Taką pijawę chciała zjeść wielką. Leszczyk czy krąpik. Powiem wam też, że czasem te zastoje to są dobre, bo się docenia ryby. Jak tak się cały czas łowi, to tak nie zwraca uwagi. A później to każda taka najmniejsza rybka cieszy. Witam na kanale Matt Pro Fishing. W końcu po wielu próbach udało się nagrać jakiś odcinek. Oj, tyle na to czekałem. Nie wiecie, ile się wymęczyłem. Nie pamiętam tak ciężkiego początku sezonu jak ten. No zawsze tą zimą no to łowiłem tych ryb, masę przerzucałem. A teraz, oj, to była katorga. Ale w końcu udało się do nich dobrać i sporo fajnych okoni wyjechało. Nie są to jakieś giganty, ale powiem wam, że jak na taki przestój, to naprawdę mega się cieszę. Naprawdę <laughs> jestem mega szczęśliwy, że w końcu udało się coś złowić. Ojejku, bo to był, tak wam tylko w skrócie powiem, naprawdę ciężki czas dla mnie. Już troszkę zacząłem zwątpiewać w te moje łowienie, no bo wiecie jak to jest, jedziecie na te ryby tyle razy i nic nie łowicie, nie macie nawet kontaktu z rybą, no to człowieka to troszkę dołuje. Do tego jeszcze wydarzyła się mała tragedia z moim ulubionym, to może nie, bo mój ulubiony kijek no to jest Carabus, ale taki budżetowy mój ulubiony kijek, mowa tutaj o Savage Gear L R F od zera do pięciu gramów, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Niestety podczas jednej z tych ciężkich wypraw została złamana przez moją głupotę. Na pewno zobaczycie to w tym odcinku, bo mam nagrane to, kiedy to się stało. Myślę, że nauczę się teraz, żeby nie szarpać tak bez sensu kijkiem, jak wejdzie w jakiś zaczep albo coś. No. Miejmy nadzieję, że teraz będzie już tylko z górki. Po tak ciężkim początku, no to już musi być tylko z górki. Dobra, to nie przedłużam już i zapraszam Was na tak długo wyczekiwany materiał. Dzisiaj robię ostatnie podejście. Chyba czwarty czy piąty raz próbuję dla Was nagrać jakiś film i jak na razie się nic nie udaje. Zobaczymy, teraz mam półtorej godziny. To jest moje zimowe miejsce do wędkowania. Jeśli tylko kormorany trochę tu odpuściły, to coś dzisiaj połowię. A jeśli nie, no to daję na razie spokój z tym wędkarstwem. Bo nic się totalnie u mnie nie dzieje. Te ostatnie cztery wypady na ryby to była seria porażek dla mnie. Nie dość, że nic nie złowiłem, to jeszcze zobaczcie, co się sami stało.
Kurwa mać. O ja p***ole. Złamałem moją ulubioną wędkę. O co kurwa? Ja pierdzielę, ale żem narobił. Już tego kijka nigdzie nie kupię. No takie rzeczy to jeszcze się nie wydarzyły. Jeszcze szczytówka wpadła do wody. Ja dole. Dobrze, że to nie jest karabus. Ja w to nie wierzę. Jak mogłem złamać mój ulubiony kijek? Końcóweczki dosłownie, no o. Tyle brakuje, jak ten palec mam wysunięty. To się złamało. No, tak jak widzieliście, złamałem L R F-a przez swoją głupotę, ale może się nauczę. Dobra, obławiam pierwszą miejscóweczkę, bo tak jak wam mówiłem, mam półtorej godziny, więc będę dosyć szybko te miejsca obrzucał. I zobaczymy, czy coś wyjedzie. Zaczynam sobie od pijaweczki od Prospin Bites, takiej seledynowej. Coś takiego, to jest taki kolor. O, taka dokładnie na dwugramowej czeburaszce. No i zobaczymy, czy coś wyjedzie dzisiaj. Tutaj też była taka miejscóweczka, ile tu tego wyjeżdżało. Też, no. O, powiem wam, że nie wiem, czy nie miałem brania. Oj. Zobaczmy jeszcze raz. Trochę nie tak rzuciłem. Ale coś mi się wydaje, że jakieś miałem dotknięcie. Kurde, jeszcze się zaczepiło. Jest, mamy rybkę. Jest pierwszy okonek. O, jest okonek nareszcie. Pierwsza ryba od takiego czasu długiego. Ale zły skubaniec. Zobaczcie, jaki, jaki sztywny skubaniec, ale zły. Ale ładny grubasek. Wracaj, ziomek, do wody. Ach, jest pierwsza rybka. Nareszcie. Może coś jeszcze się uda złowić. Fajnie by było. Jest kolejny. Aj, był kolejny. Czyli są tu. Ale przywalił. Pięknie przywalił. Ale było piękne branie. O, ten ładny. Czy ładny, no. Czekaj, ziomek. No. W końcu jakiś materiał się uda nagrać. Zobaczcie. Ale ma kolorki. Przepiękna rybka. Przepiękny okoń. Ale ma kolory. Wracaj, ziomek. Hop. Poszedł.
O, trzeba tam rzucać cały czas. Ale pięknie przywalił. Już było branie, powiem wam. Już było uderzenie. Nareszcie. Nie mogłem już się tego doczekać. Jest, jest, kolejny. Jest, siedzą tu. Jest kolejna rybka. Nie są jakieś nie wiadomo jakie duże, ale fajne grubaski. Takie zimowe. Puszczaj. Zobaczcie, jaki nabity. O, ale piękny. Mm, buziaczek i do wody wracaj, ziomek. Pijaweczka od ProSpin Bites robi robotę tutaj. Tu łowimy dalej. O, już było uderzenie. Ale biją pięknie. To dopiero pierwsza miejscóweczka. Już nie wiem, czy wszystkie dzisiaj obejdę, bo nie mam tyle, na tyle czasu. Ale ile się uda, to... Jest, jest! O, ale ładny, o, ale ładny. A, puścił, kurde, ale był największy był. Ale ładna sztuka się trafiła. O kurde. Aj, aj, aj. Ale ładny był. No nie wierzę w to. Tyle się dzieje dzisiaj, że masakra. Ale piękna była sztuka. Powiem wam, że ten duży to może mi przepłoszyć tutaj to statko. Ale znowu było piękne uderzenie. Ale znowu przywalił. Ale biją skubane. Nareszcie. Jest. Jest kolejna, ten malutek, maluszek. Pięknie biją te ryby, naprawdę. Ten najmniejszy, ale ma piękne. Mm, buziaczek i do wody. Piękne mają kolorki te ryby. Jest. A! Ale biją, kurde mać. Nie no, coś pięknego wam powiem, no nie mogę. To jest coś pięknego. Ajajajaj. O, jest, jest. Kolejny. O, wypiął się. Nic mu się nie stało, bo tu wpadł od razu do wody. O, ale cała rodzinka tu jest najwidoczniej. O, już było uderzenie. Kurde, jakaś dziura tu jest normalnie okoniowa, bo to jest aż niemożliwe. Czyli ja wiedziałem, że one tu są, ale w takiej ilości to jeszcze ich tu nie złowiłem z tego miejsca. Powiem wam, że dzisiaj trochę się skupiam na tej zabawie z tą rybą, bo tak długo nie, nie, nie łowiłem, że nie będę tu nie wiadomo czego opowiadał, bo tak jak mówię, sezon dla mnie ciężko się zaczął, ale widzę, że teraz mi to trochę wynagradza te moje nieudane próby.
O, teraz to odrąbałem, wam powiem. Ale udało się uratować. Mam akurat ostatnią sztukę tej pijawki, więc nie chciałbym jej stracić. Dobra, zrobię jeszcze dwa rzuty i lecimy dalej. Tam jeszcze jest parę fajnych miejscówek, trochę lepiej dostępnych, bo tutaj nie jest tak łatwo operować tym kijkiem. O, ale było uderzenie znowu. Cały czas tu są. Cały czas tu są te gnojki. Super. Ale co to było za branie? Ja pierdzielę, ale przywalił. Że on się nie wciął. Cały czas one tu są jednak. Ale pięknie biją, wam powiem. Na tym karabusie to jeszcze to jest coś niesamowitego. No takie walnięcia są, jak normalnie sandaczowe pstryki. Porządne. Karabusik to jest jednak karabusik. Ale i tak muszę sobie kupić jakąś wędkę budżetową na okoniowanie, bo to jednak jest mój ulubiony kijek, najlepszy kijek, najdroższy kijek i szkoda mi go brać na każdą wyprawę. To jest bardziej na takie specjalne wyjazdy, nie na takie spacerki, więc muszę sobie kupić jakiś kijek na takie codzienne okoniowanie. Wam, powiem wam, myślę, czy kupić coś od Savage'a, następcę L R F-a, czy może od Crazy Fisha, od Selecta, nie wiem. Zastanawiam się, zobaczymy, co zadecyduje. O, łuski leżą. Ale dobra, wszystkiego nie wyżarły. Dobra, tu jeszcze porzucajmy, bo tu też się fajnie działo. O, było uderzenie. Było branie. No oczywiście, że było. <clears throat> Było jakieś branie i cisza. Jakaś pojedyncza rybka. Z przynętami chyba nie będę kombinował, zostanę dzisiaj przy tej pijawce, bo jest to nowa przynęta dla tych ryb w tym miejscu i widzę, że na nią reagują, więc ją zostawiam. Nie będę tutaj kombinował z jakimiś tantami chyba ani nic, tylko zostawię sobie tą pijaweczkę. Zobaczmy, czy tutaj coś się będzie działo. Już nie pamiętam tych miejscówek tutaj, ale to chyba było tutaj. O. To jest ta miejscóweczka, z której w tamtym roku wyjeżdżało najwięcej rybek. Zobaczmy, czy teraz też tak będzie. Czy one tam tylko się uchowały na tym początkowym miejscu, bo tam ciężko mają te ptaki do, dojść.
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy u was się coś dzieje, czy też była taka lipa. No u mnie to ja nie pamiętam takiego sezonu, żeby było takie, taki przestój, żebym nie mógł złowić ryby przez ileś wypraw. Czegoś takiego to ja nie pamiętam. Dobra, no to zróbmy sobie to miejsce na koniec, co tyle rybek wyjechało, może coś jeszcze skubnie. O, jest! A, jest okonek. Nie! Zobaczcie, jaka płotka się trafiła na tą pijawę. O ja pierdzielę, ale płocisko. Czy płocisko, no ale płoteczka. Normalnie zapyszczek. Taką pijawę chciała zjeść wielką. Zobaczcie, jaka płoteczka. Wypuszczam, dobra. Jest już w wodzie. No to mnie zaskoczyła. Czyli tu by się trzeba było na białoryb wybrać, wam powiem. Może jakiś, jak się troszkę cieplej jeszcze zrobi, z czymś lżejszym i próbować coś tu połowić. Powiem wam też, że czasem te zastoje to są dobre, bo się docenia ryby. Jak tak się cały czas łowi, to tak nie zwraca uwagi. A później to każda taka najmniejsza rybka cieszy. O, już było znowu. Jest. Jest. Co to jest? Co to jest za ryba? A, podczepiłem coś. Kurde, leszczyka. Podczepiłem. Aj, leszczyka podczepiłem. Nie chcę cię dotykać, ziomek, żeby mi się nie... Niestety muszę. Leszczyk czy krąpik? Dobra, wypuszczam go. Wracaj. Czyli tutaj siedzi ewidentnie ten białoryb. Dlatego tu się trzymają te okonie. W końcu udało się coś nagrać. Jestem mega podekscytowany tym dniem, naprawdę. Tak długo na niego czekałem. Dobra, nie będę już przedłużał. Oby teraz było tylko lepiej. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i do
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go.